Ataki z Rosji na zagraniczne ambasady, czyli jak działa operacja podsłuchu. Zespół Microsoft Threat Intelligence opublikował raport opisujący jeden z mechanizmów, dzięki któremu rosyjskie służby mogą przechwytywać i monitorować ruch internetowy zagranicznych ambasad działających na terytorium Rosji. Metoda jest wyjątkowo podstępna i, według ekspertów, funkcjonuje co najmniej od roku. W Rosji wszyscy dostawcy usług internetowych muszą mieć wdrożony system S O R M, system operacyjno-śledczy. Zapewnia on państwu dostęp do podsłuchiwania i przechwytywania danych dowolnego klienta danego operatora. Normalnie, szyfrowanie i uwierzytelnianie połączeń powinno uniemożliwiać podsłuch, jednak właśnie ten problem Rosjanie postanowili obejść. Microsoft przypisał tę kampanię grupie znanej jako Secret Blizzard, która według wcześniejszych doniesień działa w ramach Centrum szesnaście rosyjskiej F S B, odpowiedzialnego za większość operacji wywiadu sygnałowego. Schemat ataku wygląda następująco. Wybrane ofiary są przekierowywane na fałszywy portal dostawcy internetu. Portal wyświetla komunikat o konieczności aktualizacji programu antywirusowego Kaspersky. Zamiast prawdziwej aktualizacji instalowany jest pakiet, który dodaje nowy certyfikat główny do systemu ofiary i umieszcza w nim złośliwe oprogramowanie Apollo Shadow. Malware modyfikuje ustawienia zapory sieciowej, a nowy certyfikat pozwala służbom podszywać się pod dowolną stronę internetową odwiedzaną przez ofiarę. Dzięki temu możliwe jest przeprowadzenie ataku typu Adversary in the Middle, w czasie rzeczywistym generowany jest fałszywy certyfikat, co umożliwia podglądanie nieszyfrowanej treści całej komunikacji. Dotyczy to również połączeń V P N opartych na S S L i T L S, jeśli certyfikaty serwera są zaufane lokalnie. Eksperci podkreślają, że jedną z metod wykrycia takiego ataku jest regularne sprawdzanie listy zaufanych certyfikatów w systemach ambasad i ich personelu. Microsoft nie ujawnił, które placówki stały się celem operacji grupy Turla. Sugeruje jednak, że ataki mogły dotyczyć państw afrykańskich, bliskowschodnich i latynoamerykańskich, czyli regionów, w których oprogramowanie Kaspersky wciąż jest popularne, mimo że w wielu krajach Zachodu zostało zakazane w instytucjach rządowych.
Dziękuję za obejrzenie filmu. Jeśli podobał Ci się mój materiał, zostaw łapkę w górę. Jeśli podoba Ci się mój kanał, możesz kliknąć na przycisk subskrybuj, wtedy dostaniesz powiadomienie o nowym filmie.